Cześć! Zanim przejdziemy do nagrania, opowiem Wam o świetnej inwestycji, którą ostatnio odkryłem. Macie możliwość, żeby zainwestować dowolne kwoty na rozwiązanie, w którym jest gwarancja wpłaconego kapitału, czyli nie można wyciągnąć mniej niż się wpłaciło. Macie gwarantowany zysk na poziomie 15% w skali roku i w każdej chwili możecie wpłacać i wypłacać dowolne kwoty. Czy takim rozwiązaniem bylibyście zainteresowani? Ja na pewno, gdyby było w ogóle możliwe. 15% gwarantowanego zysku w skali roku. Kto coś takiego proponuje? No właśnie, jest dużo możliwości lokowania kapitału na dzisiejszym rynku. Moi klienci bardzo często mnie pytają: Panie Szymonie, bank i lokata, czy rynek kapitałowy, giełda, czy jakieś ZUS-coiny, bitcoiny, inne kryptowaluty, czy nieruchomości, czy akcje, czy obligacje. Dlatego postanowiłem nagrać to nagranie, żeby przedstawić Wam podstawowe zasady zarządzania i budżetem, i nadwyżkami finansowymi, i oszczędnościami, które do tej pory zgromadziliście, żeby pomnażać je jak najbardziej efektywnie, natomiast nie rezygnując z bezpieczeństwa i nie rezygnując z płynności finansowej. Zapraszam do nagrania. Przechodzimy do nagrania na temat lokowania nadwyżek finansowych i oszczędności kapitału, który zgromadziliście do tej pory. Na samym początku muszę Wam powiedzieć, że nie pokażę Wam jednego rozwiązania, idealnego rozwiązania, w którym będziecie mieć i gwarancję, i bezpieczeństwo, i zysk, i dostęp do środków, ponieważ takiego rozwiązania nie ma. To jest pierwszy, że tak powiem, mankament, natomiast drugi mankament jest taki, że nie wiem, jakie rozwiązanie finansowe będzie dobre dla Was, dlatego że miejsce, w którym lokujecie pieniądze, zależy od sytuacji finansowej, w której się znajdujecie, od etapu życia, na którym jesteście, od Waszej wiedzy, od Waszego doświadczenia. Więc konkluzją tutaj jest to, że nie ma idealnych rozwiązań finansowych, natomiast są rozwiązania finansowe, które są idealnie dobrane. I to jest tutaj kluczową lekcją, którą chciałbym, żebyście wyciągnęli z tego nagrania. Teraz przejdziemy właśnie do konkretów. Podzieliłem tutaj takie poziomy rozwoju finansowego na 4 kroki, przez które każdy z nas przechodzi. I teraz nie można od razu zacząć inwestować wszystkich swoich pieniędzy. Tak samo jak po 20, 30, 40 latach posiadania jakiegoś doświadczenia bez sensu kontynuować trzymanie pieniędzy w banku, warto zrobić jakiś krok do przodu. Także przejdźmy właśnie do tych 4 poziomów rozwoju finansowego, dzięki czemu sami będziecie w stanie określić, na jakim poziomie się znajdujecie i jakie rozwiązanie będzie odpowiednie dla Was. Pierwszy krok, pierwszy poziom rozwoju finansowego polega na tym, żeby budżet był na plusie.
W pracy z klientami na szczęście częściej współpracuję z takimi, którzy świadomie zarządzają swoimi pieniędzmi, czyli jeśli zarabiają, nie wiem, jako gospodarstwo domowe, rodzina, budżet domowy mamy 10 tysięcy złotych, no to zwykle ci klienci wydają mniej, od 6 do 9,5. Taką też mamy tendencję, że gdzieś tam te dochody, które uzyskujemy, jeśli zwiększają nam się dochody, zwykle zwiększa się też poziom życia, czyli zwiększają nam się dochody, te wydatki też jakby ciągną, biegną za tymi dochodami. Natomiast wciąż docierają do mnie klienci, z którymi po analizie budżetu wynika, że oni tak naprawdę wydają więcej niż zarabiają. Bo zarabiają 10 tysięcy, ale wydają 12, bo korzystają z kart kredytowych, bo sprzedają jakiś majątek, bo przedsiębiorca ma teraz jakieś większe dochody, wystawił więcej faktur, ma nadwyżki, to szybko te pieniądze wydaje, czy to na firmę, czy na jakieś wydatki konsumpcyjne. Potem mamy gorszy miesiąc i staramy się jakoś łatać tą dziurę budżetową. Także pierwszym krokiem jest to, że powinniśmy wydawać mniej niż zarabiamy, żeby zawsze był ten bufor minimum 10-20% nadwyżki finansowej, żeby po prostu jak zarabiamy więcej, mamy kolejne awanse, rozwijamy firmę, zarabiamy coraz więcej, to żebyśmy też wydawali coraz więcej na swoje życie, na wydatki konsumpcyjne, jeździli na lepsze wakacje, kupowali sobie lepsze ciuchy. Natomiast nie za szybko, żebyśmy nie dogonili tych dochodów. Więc jeśli mamy budżet na plusie, to tak naprawdę sytuacja finansowa powinna nam się z dnia na dzień poprawiać, bo generujemy nadwyżki finansowe, bo zostaje nam co miesiąc jakaś określona kwota w budżecie. I tym drugim krokiem, o który musimy zadbać, to jest tak zwana poduszka bezpieczeństwa czy osłona finansowa, czyli zgromadzone oszczędności, które zabezpieczają nas na różne negatywne scenariusze, które mogą się wydarzyć w naszym życiu, takie jak utrata pracy, chęć zmiany pracy, nie wiem, rozwalenie samochodu, jeśli nie mamy autokasko, rozwalimy samochód o drzewo, musimy kupić nowe, jakieś po prostu nieprzewidziane wydatki w naszym budżecie, czy na przykład w budżecie naszym bliskim, kiedy chcielibyśmy pomóc przyjaciołom czy rodzinie. I w tej sytuacji powinniśmy mieć zgromadzoną kwotę, która nas zabezpiecza na takie ewentualności. Jeśli chodzi o jakby wartość tej kwoty, to też musicie to oceniać przez swój pryzmat, jakby jakiego poziomu bezpieczeństwa oczekujecie. Bo jeśli rozmawiamy, możecie sobie przypomnieć sytuację, nie wiem, mieszkaliście z rodzicami, co prawda chodziliście już do jakiejś pracy, ale rodzice was utrzymywali, nie mieliście żadnych większych wydatków poza telefonem i jakimiś może rachunkami drobnymi, to w takiej sytuacji utrata pracy nie powodowałaby żadnych konsekwencji finansowych, bo nie macie żadnych zobowiązań finansowych. Natomiast jeśli macie kredyt hipoteczny, jeśli macie dzieciaki, jeśli macie rodzinę, jeśli macie jakieś zobowiązania firmowe, czy też prowadzicie firmę, to musicie się jakby zastanowić i przeliczyć, co by było, gdybyście stracili to źródło dochodów na przykład na 6 miesięcy. Ile wtedy pieniędzy musicie mieć na przetrwanie tych 3, 6, 12 miesięcy. Zwykle w Polsce to jest od około 10 do 30 tysięcy złotych, w zależności od tego właśnie, jak dużą rodzinę mamy, jakie mamy zobowiązania. Taka kwota daje nam poczucie bezpieczeństwa finansowego, że jak coś złego się stanie, mamy te pieniądze, dzięki którym jesteśmy w stanie przetrwać ten krótki okres i nie nadszarpnie to naszych finansów. Więc pierwszy aspekt przy tej poduszce finansowej, poduszce bezpieczeństwa, jest zgromadzenie i pilnowanie tej kwoty, żeby jej nie wydawać na jakieś pierdoły czy inne rzeczy, których nie potrzebujemy, tylko po prostu, żeby pilnować, że te pieniądze zawsze są dostępne, bo to też jest istotne, żebyśmy w razie czego z nich skorzystali. Natomiast druga istotna kwestia przy tej poduszce bezpieczeństwa jest wybór miejsca, gdzie te pieniądze lokujemy, ponieważ częstym argumentem moich klientów jest to, że trzymają te pieniądze w banku, dlatego że one mają być dostępne w każdej chwili. I owszem, mają być dostępne w każdej chwili, tylko że konto bankowe jest oprocentowane na 0%, a są też inne rozwiązania finansowe, gdzie pieniądze mogą być dostępne w każdej chwili, natomiast mogą być też lepiej oprocentowane. I w sytuacji, w której weźmiemy pod uwagę, załóżmy, macie 35 lat, do 65 roku życia, do emerytury, macie średnio miesięcznie 20 tysięcy złotych tej poduszki finansowej. Wiadomo, że czasami może być więcej, bo wpadnie Wam premia jakaś roczna, trzynastka, dorzucicie tam kilka tysięcy, potem się zepsuje pralka, nie macie z bieżącej pensji w jakiś sposób za nią zapłacić, więc podbieracie z tej poduszki finansowej, ale załóżmy, że średnio macie 20 tysięcy złotych tej poduszki finansowej przez 30 lat aktywności zawodowej. Jeśli trzymacie te 20 tysięcy złotych na koncie bankowym, no to będziecie mieć po 30 latach 20 tysięcy. Jeśli trzymacie na jakimś rachunku oszczędnościowym, koncie oszczędnościowym, który jest oprocentowany na 2%, to z 20 tysięcy urośnie to do 36 przez te 30 lat. Jeśli wybierzecie sobie jakiś bezpieczny fundusz pieniężny, obligacyjny, płynnościowy, z 20 tysięcy przy 4% urośnie Wam to do 64 przez 30 lat. Różnica między kontem bankowym a bezpiecznym, odpowiednio dobranym funduszem płynnościowym to jest 44 tysiące złotych, gdzie nie rezygnujecie z płynności finansowej, nie rezygnujecie z bezpieczeństwa, te pieniądze są w każdej chwili dostępne, po prostu leżą w innym miejscu. 44 tysiące złotych w skali aktywności zawodowej, no to jest jedno auto gratis, którym możecie pojeździć kilka lat swojego życia.
Także to jest drugi krok. Jeśli macie zgromadzoną tą poduszkę finansową, czyli macie takie kwoty, które już dla Was są wystarczające, dopiero wtedy możemy przejść dalej. Właśnie tutaj problemem jest to, że na przykład przychodzą do mnie klienci, którzy nie mają odłożonej, nie mają zgromadzonej tej poduszki finansowej, a chcą inwestować swoje pieniądze, gdzie zawsze inwestowanie mrozi się, jakby wiąże się z jakimś zamrożeniem kapitału, z podjęciem jakiegoś ryzyka. Jeśli nie ma poduszki bezpieczeństwa, nie przechodzimy do kroku trzeciego, czwartego, musimy tą poduszkę finansową sobie zapewnić. Z drugiej strony, jeśli mam klientów, którzy 200 tysięcy złotych trzymają na lokacie bankowej przez 30 lat swojego życia, no to możecie sobie policzyć, że tutaj nie będzie 44 tysiące złotych różnicy, tylko 440 tysięcy złotych różnicy i oni się niepotrzebnie zatrzymali na drugim kroku, bo powinni po prostu pójść dalej. Także przechodzimy w tym momencie do trzeciego kroku. Kolejnym, trzecim krokiem rozwoju finansowego jest regularne oszczędzanie. W sytuacji, w której macie budżet na plus, w której macie zgromadzone oszczędności, które zabezpieczają Was na czarną godzinę, możecie zacząć budować kapitał inwestycyjny na przyszłość. Cele takich rozwiązań, tak jak tutaj Wam pokazuję, albo jest to zabezpieczenie emerytury, czy generalnie przyszłości finansowej, niezależnie od tego, jakbyśmy to rozumieli, czy chcemy zgromadzić emeryturę na 65 rok życia i mieć 1000 zł z ZUS-u i kilka tysięcy złotych swoich oszczędności, czy chcemy zgromadzić jakiś kapitał inwestycyjny i skończyć aktywność zawodową w wieku 50 lat, bo przez 20-30 lat aktywności zawodowej zgromadziliśmy kapitał, żeby kupić nieruchomości, żyć z wynajmu, czy też chcemy odłożyć środki dla swoich dzieci na ich przyszłość, czy na przykład szybciej pozbyć się kredytu hipotecznego, bo zaciągnęliśmy go na 30 lat, ale chcemy sobie odkładać pieniądze, żeby go spłacić na przykład po 15-20 latach, to to jest sytuacja, w której sami się zobowiązujecie wobec siebie, że część swoich dochodów, które uzyskujecie w skali miesiąca, po prostu odkładacie i nie ruszacie ich do momentu, kiedy nie będziemy tego kapitału wykorzystywać, ale już na te konkretne cele, czyli emerytura, inwestycje, szybsza spłata kredytu, czy też dzieci. Ważne, żeby ta kwota dla Was nie była za duża, żebyście pilnowali co miesiąc po prostu odkładania tych pieniędzy, tak samo jak płacicie za ratę kredytu, jak płacicie za rachunki telefoniczne, jak płacicie za prąd, gaz czy inne opłaty, które macie na stałe uwzględnione w swoim budżecie. Tak samo musicie określić jakąś kwotę, którą niezależnie od tego, czy jedziecie na wakacje, czy robicie zakupy nie jakieś większe, czy robicie remont mieszkania, po prostu tą kwotę sobie odkładacie. Więc to nie może być za duża kwota, natomiast nie może być też zbyt mała, no bo jak chcemy odkładać 100 zł miesięcznie i zadbać sobie o emeryturę, no to nie za wiele z tego wyjdzie. Pytanie, czy odkładamy pieniądze na wakacje i to może być tam 200-300 zł miesięcznie, gromadzimy to przez rok, czy faktycznie chcemy kupić nieruchomość za gotówkę za 5, za 10 lat, czy przejść na emeryturę w określonym wieku, na określonym poziomie finansowym. Także trzeba mądrze ustalić tą kwotę, pierwszy krok. Drugi krok, wybrać odpowiednie rozwiązanie. Tak jak kalkulowaliśmy sobie poduszkę finansową, tak samo weźmy sobie pod uwagę trzy warianty odkładania, regularnego odkładania tych pieniędzy na przyszłość. Weźmiemy sobie kwotę 300 zł, to w większości z Was, podejrzewam, nie zabije budżetu finansowego, jesteście w stanie taką kwotę regularnie odkładać. Jeśli bierzemy pod uwagę 30-latka, który odkłada te pieniądze do 65 roku życia. Jeśli odkładamy te pieniądze na koncie bankowym albo w gotówce, albo w takim miejscu, gdzie te pieniądze w ogóle nie pracują, to przez 35 lat wyciągniemy z portfela, oszczędzając 300 zł miesięcznie, 126 tysięcy złotych i po 35 latach będziemy mieć dokładnie tyle samo, czyli 126 tysięcy złotych. Jeśli wybierzemy sobie rozwiązanie bardzo bezpieczne na poziomie 2%, gdzie mamy zwykle gwarancję wpłaconego kapitału, są rozwiązania oszczędnościowe właśnie takie długofalowe z gwarancją wpłaconego kapitału i premiami na poziomie 1 do 3%, to ta zmiana miejsca, gdzie odkładamy te pieniądze, w tej samej sytuacji ze 126 tysięcy złotych, które odłożymy przez 35 lat, mamy odłożone 183 580. Czyli jesteśmy około 60 tysięcy złotych do przodu, gdzie możemy kupić większą nieruchomość, przekazać, nie wiem, dzieciakom więcej pieniędzy, mieć więcej oszczędności zgromadzonych na emeryturę. Jeśli weźmiemy sobie pod uwagę jakieś skromne rozwiązanie inwestycyjne, które będzie nam zarabiało 4%, to naprawdę nie jest dużo, jeśli chodzi o zysk, który możemy osiągnąć. No to ze 126 tysięcy robi nam się już 275, więc w stosunku do konta bankowego mamy około 150 tysięcy złotych różnicy, więcej niż dwa razy tyle. Nie chciałem Wam tutaj liczyć 6 i 8%, bo często klienci jak pierwszy raz się stykają z takimi kalkulacjami, to nie wierzą, jakie to są różnice. Poza tym wchodzimy tutaj w rozwiązania już inwestycyjne, które oczywiście są dostępne, natomiast dla mniejszości, bo większość jednak wybiera takie rozwiązania właśnie bardzo bezpieczne z gwarancją kapitału na poziomie 2-4%, bo to już daje ogromne różnice w perspektywie tych kilkunastu, kilkudziesięciu lat, kiedy gromadzimy te oszczędności. I to jest ten trzeci krok, czyli zobowiązanie się wobec samego siebie, że określoną kwotę odkładamy sobie po prostu na przyszłość regularnie co miesiąc. Według wszelkich autorytetów finansowych Roberta Kiyosakiego, Harva Ekera, Boda Schaffera to powinno być około 10-15% naszych dochodów, które uzyskujemy. I przechodzimy teraz do czwartego kroku.
którym są już inwestycje jednorazowe, czyli sytuacja, w której jesteśmy już aktywnym inwestorem, czyli to miejsce, do którego każdy z nas dąży. Tutaj tak naprawdę możemy zacząć rozmawiać o inwestycjach i o pomnażaniu kapitału. Zwykle im więcej mamy pieniędzy, tym więcej mamy możliwości, bo możemy kupować nieruchomości za gotówkę, bo instrumenty finansowe, które kupujemy, mają mniejsze opłaty przy większych kwotach, dotyczy to akcji, obligacji, funduszy inwestycyjnych. Jeśli jesteście w takiej sytuacji, gdzie macie na przykład, tutaj liczymy 40-latka, który ma 25 lat do końca aktywności zawodowej, zakładając, że kończy aktywność zawodową w wieku 65 lat i taki 40-latek zgromadził 200 tysięcy, albo zaoszczędził, albo otrzymał w spadku, czy sprzedał jakąś nieruchomość. Jeśli te 200 tysięcy zostawimy na koncie bankowym, w wieku 40 lat lokujemy na koncie bankowym, kończymy aktywność zawodową 65 lat, mamy dalej 200 tysięcy. Nie mówię o tym, jak inflacja, że tak powiem, zżarła wartość tych pieniędzy. Drugi wariant, wybieramy sobie lokatę bankową, która daje nam 2%, gdzie nie rezygnujemy w żaden sposób z bezpieczeństwa. Nawet są lokaty bankowe, które w przypadku zerwania ich przed czasem wypłacają odsetki za ten okres. Czyli 200 tysięcy trzymamy na lokatach bankowych przez 25 lat, z 200 tysięcy urosło nam do 328, czyli mamy 128 tysięcy dodatkowego zysku. Jeśli wybierzemy sobie jakieś bezpieczne fundusze obligacyjne, płynnościowe i lokujemy te pieniądze na 25 lat, 200 tysięcy przy 4% średnio rocznie, robi nam się z tego 533 tysiące. Jeśli natomiast za te 200 tysięcy kupimy nieruchomość, która będzie nam generowała z tytułu wynajmu 6% średnio rocznie w skali roku, to z 200 tysięcy ten kapitał urośnie nam do 858. Widzicie, jak ogromne różnice pojawiają się właśnie przy tych różnych miejscach, gdzie możemy trzymać pieniądze. Dlatego jest to kluczowe, żeby kapitał inwestycyjny po prostu pomnażać. Macie budżet na plusie, macie poduszkę finansową, gdzie jak coś Wam się stanie, macie środki, które Was zabezpieczą. Zgromadziliście już te oszczędności. To są pieniądze, które po prostu służą do pomnażania. Więc możemy przyjąć dłuższy okres, możemy wziąć pod uwagę dopiero tutaj jakieś ryzyko częściowej utraty tego kapitału, żeby to potem odrobić, żeby w razie czego mieć jedynie jakieś krótkoterminowe wahania wartości, ale docelowo, żeby na tym zarobić. Więc jeśli Wy bądź Wasi znajomi macie jakiekolwiek pieniądze, które po prostu trzymacie na koncie bankowym, no to zróbcie coś z nimi, bo w tym momencie dajecie tylko bankowi zarobić kolejne kolejne zyski po prostu na waszym kapitale, bo to się marnuje. Dlatego czwartym krokiem rozwoju są właśnie inwestycje jednorazowe. Jeśli jesteście w tym miejscu, zróbcie coś ze swoim kapitałem. Jeśli w tym miejscu nie jesteście, no to pierwsze trzy kroki prędzej czy później do tego momentu Was doprowadzą. I co jest jeszcze tutaj istotne, to powtórzę to, co mówiłem na początku, że nie ma idealnego rozwiązania, są rozwiązania idealnie dobrane. Też jest istotne to, żeby stosować kilka różnych rozwiązań. Czyli jeśli docierają do mnie klienci, którzy mają 100 tysięcy i to są wszystkie ich oszczędności, załóżmy, że trzymali je na koncie bankowym do tej pory, no to przerzucamy 20 tysięcy na konto oszczędnościowe albo fundusz płynnościowy i tam mamy to bezpieczeństwo finansowe, a 80 tysięcy inwestujemy, żeby te pieniądze efektywnie pomnażać. Więc nie ma jednego miejsca, gdzie ten kapitał trzeba ulokować, trzeba korzystać z różnych rozwiązań i trzeba to dopasować do swojego etapu rozwoju finansowego. I to są właśnie najważniejsze podstawowe zasady dotyczące zarządzania nadwyżkami finansowymi i oszczędnościami, z którymi możecie coś efektywnego zrobić. Jeśli zauważyliście po tym nagraniu, że jest jakaś praca do wykonania, że macie pomysł na to, żeby gdzieś ulokować swoje środki finansowe, skontaktujcie się ze mną, czy to mailowo, czy telefonicznie, czy za pomocą formularza na stronie internetowej. Chętnie z Wami porozmawiam, żeby właśnie sensownie dobrać już konkretne rozwiązania na te nadwyżki finansowe bądź oszczędności, które posiadacie. Jeśli macie w gronie znajomych osoby, które sobie z tym budżetem nie radzą, albo takie osoby, co do których wiecie, że mają dużo oszczędności, ale mogą te oszczędności się marnować i nie być efektywnie wykorzystane, będę wdzięczny za to, żeby udostępnić im to nagranie, być może też uznają je za wartościowe. No i oczywiście za wszystkie reakcje w postaci komentarzy, lajków czy udostępnień. A jeśli macie jakieś inne pytania finansowe, bądź chcielibyście dowiedzieć się innych rzeczy, zapraszam na profil na Facebooku czy na LinkedInie oraz na stronę internetową, na której też publikuję wiele informacji dotyczących zarządzania finansami, oszczędnościami, ubezpieczeń, kredytów, inwestycji i nieruchomości. No i zapraszam do kolejnego nagrania. Do zobaczenia.